Po ostatnim ataku dronów Polacy pytają teraz agentów, gdzie teraz opłaca się kupować nieruchomości? Liderem pozostaje cały czas Hiszpania, ale okazuje się, że nawet taniej można wyrwać okazję w Bułgarii. Ceny wynajmu stabilne, ale liczba ofert względem ubiegłego roku zmalała. W Łodzi o 23%, we Wrocławiu o 4%. Jedynie wzrost o 10% zanotowano w Katowicach. Za dwupokojowe mieszkanie w Warszawie zapłacić trzeba średnio 3700 zł, zaś w Łodzi ceny plasują się w okolicach 2200 zł. W ciągu ostatniego roku kwota, którą banki są gotowe pożyczyć trzyosobowej rodzinie, wzrosła o prawie 30% i sięga teraz prawie miliona złotych. Dla porównania w 2022 roku także trzyosobowa rodzina z dochodem na poziomie dwóch średnich krajowych dysponowała zdolnością kredytową na przeciętnym poziomie niższym niż 400 tysięcy złotych. W Gdyni padł rekord. Apartament w Waterhall sprzedany za 18 milionów 450 tysięcy złotych. To jednak dopiero początek. Najdroższe penthouse'y w tym kompleksie wyceniane są na kwoty przekraczające aż 25 milionów złotych.